Okazja była bardzo ważna dla nas, bo było 25-lecie naszego ślubu. I po prostu postanowiłem trochę nakręcić z tej okazji kilka tam przynajmniej urywków takich. I Bartek miał otworzyć szampana. Żeśmy mieli otworzyć szampana, no ale rzeczywiście nie bardzo mu się, tak trudno było, nie udawało mu się tego to zrobić, więc ja poczułem się do tego, że ja to zrobię i nawet wołałem syna, żeby on w dalszym ciągu filmował, no ale się okazało, że żona podeszła, mówi, ja będę filmować.
Trudno było. Trudno było.
Dlatego też Bartek tutaj siadł, ja tutaj siadłem. No i normalnym sposobem nie udało mi się.
Pies się zaczął atakować.
Pies zaczął jeszcze tutaj, jak tak napiszą, mówić mi do ucha, przestań tak otwierać
Tak, i duś, tak, Pucia, tak.
Źle się skończy.
tego, tak to się skończy na tych, to nasza płcia była.
Tak, Pucia.
No i powiedzmy, po jakimś czasie jego działania ja mówię, ja przejmę stery, dlatego napisałem, do akcji wkracza ojciec, prawda?
Tak, to było tak.
Takie na tych. I zacząłem kręcić, nic się nie dało, nic się nadało. No mówię, co to jest zrobić? No wezmę tą łyżeczkę, która wyżej i pod ten. Nie spodziewając się, że on już był w lodówce, ale się już troszeczkę zagrzał na tych. No i zacząłem otwierać. Efekt jaki był, niespodziewany absolutnie był na ten. A jako że jesteśmy rodzinką, która raczej więcej się śmieje niż jest poważna, <laughs> można nawet powiedzieć, no to taki właśnie efekt był, żeśmy nie przejęli się tym absolutnie, a zaczęliśmy się śmiać. W momencie, kiedy to wszystko tak wybuchło na tych, mówię, no to w takim razie co zrobimy? No, puścimy to w eter. Ktoś ze znajomych. Ktoś ze znajomych mówi, słuchajcie, w internecie cały czas, a to było w 1997, może początek 8, jesteście cały czas w internecie.
Tak.
No i rzeczywiście klikając otwieranie szampana na pierwszy, to weszło nasze na ten i byliśmy zaskoczeni absolutnie.
Tak.
Powiedzieć, że staram się odpisywać na te niektóre komentarze i znajomych mi przybyło bardzo dużo, bo co trochę ktoś napisze, prawda, że chce też być znajomym na tym Facebooku. No i my cały czas jesteśmy trochę pod wrażeniem tego, co się stało, prawda, że tak jak tam piszą, jesteśmy hitem internetu.
O, tra da ti di ti di ti. Ti di ti ta da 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 ti di ti di. Ti tu tu du tu du tu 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 tu.
Chodzi o Lady Alisandrę.
Tu du tu.
Słyszałem o waszych
Tu du tu du tu du tu du.
Tu, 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 tu. A, kurczę.
Zniknęła.
A czekaj, Bartuś, nie zostaw.
Jeśli się śmiesznie się związane
A czekaj, no. Kręć, Bartek, może ja dokończę teraz, chodź.
Zachowywał jak król, to znaczy wydawał rozkazy, rozpoznają nas natychmiast.
No, daj rękę razem.
Masz zupełną rację, Klarę, gdzie ten kij? Tu, mój panie. Naprzód. Właśnie. Chodź, Dud.
Da, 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 ti, ti.